Niedawno urodziłaś dziecko i być może zastanawiasz się, co to właściwie oznacza dla twojej kariery zawodowej. Czy nadszedł czas, żeby odsunąć ją na dalszy plan? Czy też może nie ma żadnego powodu, żeby rezygnować z zawodowych wyzwań? Kiedy powinnaś wrócić do pracy? Po urlopie macierzyńskim czy po wychowawczym? I jak pogodzić tę pracę z życiem osobistym? Na te pytania odpowie psycholog Anna Rudzińska z firmy doradztwa personalnego Kinbał.
Bardzo mi miło.
Aniu, jak to jest? Powiedz mi, czy to prawda, że dobra mama wraca dopiero do pracy, kiedy dziecko skończy 3 lata?
Więc jest taki mit, powiedziałabym, że te potrzeby dziecka są jakby odwrotne niż potrzeby matki, a tymczasem to rzeczywiście tak nie musi być. To rzeczywiście jest rodzaj takiego układu naczyń połączonych i takiego związku symbiotycznego.
Aha.
W związku z tym wiele rzeczy jest naprawdę wspólnych. Dla dziecka im dłużej matka jest z nim w domu, tym jest jakby lepiej, ponieważ dziecko przez cały pierwszy okres życia w tym bardzo takim bliskim, wręcz symbiotycznym związku potrzebuje, no właśnie ten związek musi dotyczyć jednej osoby, a nie zmieniającej się raz babcia, raz mama, raz tata, raz niania.
Mhm. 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 Stały opiekun.
Tylko powinna to być stała osoba, z którą to dziecko jakby wspólnie uczy się przeżywać, poznawać świat, poznawać własne emocje, poznawać samego siebie.
Mhm. Mhm.
I ta stabilność tej jednej najbliższej osoby jest rzeczywiście ważna.
Mhm.
Natomiast trzeba wziąć też pod uwagę
Potrzeby mamy.
pewien stan ducha mamy, jej potrzeby, jej komfort w tym urlopie macierzyńskim, prawda?
Mhm.
I jest rzeczywiście tak, że niektóre mamy, jak to się powszechnie mówi, zaczynają się dusić w pewnym momencie już tymi domowymi sprawami.
Rzadko się przyznają do tego.
Trudno jest się do tego przyznać, to prawda. Zwłaszcza jak dookoła w piaskownicy są te mamy, które podkreślają, jak bardzo są szczęśliwe w tym byciu w domu.
Tak.
Więc rzeczywiście to jest trudne, ale tak jest, że wiele kobiet zaangażowanych na przykład jakoś bardzo w swoje życie zawodowe w pewnym momencie czują, że to już jest dla nich za trudne. I siłą rzeczy także i dla dziecka przestaje być dobrze, <laughs> jeśli spędza czas z mamą, która jest jakby duchem nieobecna. Że mamy zaczynają być tak jakby sfrustrowane i takie mają duże poczucie tego, co tracą, że rzeczywiście stają się, nie odczuwają radości w byciu z dzieckiem, a wręcz no, jest taka nuta pewnej pretensji, czy wręcz agresji wobec dziecka jako przyczyny, dla której ona z różnych rzeczy musi rezygnować.
No taka frustracja silna. Mhm. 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 Siedzi w domu. Mama może na przykład chcieć się rozwijać zawodowo, a z drugiej strony żal jej dziecka.
Tak, więc właśnie z mamą jest o tyle tak, mama sama siebie potrafi tak oszukać, że już sama nie wie, o co jej chodzi.
Jest tak rozdarta.
I to jest, <laughs> powiedziałabym, w taki sposób, że matka nie zawsze sama sobie pozwala na takie instynktowne zachowania i na takie pójście za Swoimi naturalnymi potrzebami, ponieważ ma w głowie pewne normy, pewne wymagania.
Ale jak się oszukuje na przykład?
Właśnie to, że się nie przyznaje w piaskownicy przed innymi szczęśliwymi mamami, że już ma absolutnie dosyć bycia w domu, prawda?
Mhm. Które też niekoniecznie są szczęśliwe, tylko też grają pewną rolę.
One też nie wiadomo, na ile jest tak. I ten proces może iść głębiej, że można nie tylko mamom innym nie przyznać się, co w gruncie rzeczy czuje, ale przed samą sobą nie dopuścić do tych odczuć, prawda?
Mhm.
I jakby samemu sobie tego nie umieć nazwać, wręcz sobie nie oświadomić.
Nie mieć kontaktu z uczuciami, jak to ładnie nazywacie.
Tak. Więc przede wszystkim trzeba się wsłuchać w siebie.
Siebie. No tak, ale wiesz co, ten głos własny, wewnętrzny często zaburza mnóstwo osób. I tak mama, nasza mama mówi, że zostań w domu, bo to najlepsze dla dziecka. A partner mówi...
Teściowa tak najczęściej mówi. Mama mówi, kochana, ty pamiętaj, mówisz o siebie w domu.
Dobrze, teściowa tak mówi.
<laughs>
Teściowa mówi, trzeba zostać w domu. Mąż czy też partner też może tak mówić. Koleżanki mówią, co ty, wracaj do pracy. I mama nie żyje w próżni. Więc jakoś musi wziąć to pod uwagę, czy nie?
Mama, zwłaszcza od kiedy jest mamą, to już naprawdę musi być na tyle dorosła, żeby
Odciąć się od tego.
ochronić swoją
No tak, ale to od mamy swojej, od teściowej, a na przykład od partnera już trochę
partner. To jest, znaczy on po prostu ma pełne prawo wypowiedzi.
głosu.
Tak.
I z partnerem też trzeba porozmawiać o tym, jak będzie wyglądało nasze życie po powrocie do pracy.
Tak.
Bo ono nie może wyglądać tak samo.
To oczywiście, to jest tak, że tej mamie więcej, oczywiście tej mamie się zdecydowanie jakby dokładają zadania na tych 24 godziny doby, jakimi dysponujemy.
Chodzi mi o podział obowiązków. Tak.
W związku z tym no, oczywistym jest, że część tych domowych rzeczy, które ona mogła w tej chwili obsłużyć, musi się jakoś rozłożyć i podzielić.
Rozłożyć.